W roku 2050 liczba ludności Polski wyniesie 33 951 000 osób. Tak wynika z prognoz Głównego Urzędu Statystycznego. Oznacza to zmniejszenie liczby ludności o ponad 4,5 miliona.
W perspektywie kilku dekad.
Zdaniem ekspertów doświadczamy kryzysu demograficznego.
Ten kryzys polega na tym, że z jednej strony coraz dłużej żyjemy, podnosi się nam średnia długość wieku i to raczej jest pozytywne zjawisko jednak mimo wszystko, ale z drugiej strony rodzi się coraz mniej dzieci i ostatecznie liczebność Polaków się zmniejsza.
Polska znalazła się w takim momencie rozwoju demograficznego, że nawet wzrost współczynnika dzietności nie spowoduje odwrócenia tych procesów i nie powstrzyma zmniejszenia się liczby ludności kraju. Zdaniem profesora Henryka Domańskiego winny jest polski rynek pracy i wysokie bezrobocie.
Młode małżeństwa nie mają motywacji do tego, żeby mieć więcej dzieci, są bardziej zaangażowane w pracę zawodową, chcą więcej zarabiać, a to siłą rzeczy obniża odsetek rozrodczości.
Z raportu GUS wynika także, że spadek ludności przyspieszy po 2020 roku. W efekcie w 2050 roku w miastach będzie mieszkać jedynie 80% stanu obecnego.
Tak więc nie ma się czym chwalić. Adam Kotucha, Demokracja Bezpośrednia, Janusz Korwin-Mikke w studiu w dalszym ciągu. Panowie, co zrobić?
Dla mnie to wyjątkowo nie jest problem demokracji pośredniej czy bezpośredniej. Problem sięga znacznie głębiej, mianowicie samej podstawy widzenia człowieka. Prawda? Żyjemy w tej chwili w ustroju niewolniczym i w ustroju niewolniczym niewolnik nie ma interesu, żeby mieć dzieci.
Ale ten ustrój niewolniczy jest li tylko w Polsce, czy jest też poza granicami Polski?
W całej Europie jest dokładnie to samo. W ustroju niewolniczym, powtarzam, niewolnik nie ma interesu, żeby mieć dzieci, bo po co? Przede wszystkim niewolnik ma jedną ważną cechę. Pan ma obowiązek go utrzymywać do końca życia. Bo człowiek wolny musi mieć dzieci, żeby dzieci na starość go utrzymały. Niewolnik nie musi, bo ma emeryturę, to się nazywa emerytura. Kiedyś to się mówiło, że po prostu pan ma utrzymywać niewolnika do końca dni jego. I w tym momencie niewolnik nie ma bodźca, żeby mieć dzieci. Po co? Po drugie, druga ważna sprawa, mianowicie dawniej ludzie mieli dzieci, bo to były ich dzieci. Mogli dać im klapsa, mogli posłać do szkoły albo nie posłać do szkoły. Dzisiaj dziecko należy do państwa. Jeżeli pan nie wierzy, że dziecko należy do państwa, proszę dać mu klapsa i pan dowie się, że pan może pójść do więzienia, bo pan naruszył tyłek państwowej własności.
Ja doskonale, doskonale wiem, jak działa w tym momencie państwo, ale ja chciałbym, żeby o tym decydowali rodzice, którzy mają dzieci, a nie politycy.
Wie pan oczywiście, prawda? Dzisiejsza demokracja polega na tym, że możemy sobie raz na 4 lata wybrać właściciela niewolników. Jak sobie wybierzemy pana Palikota, to będzie zakaz religii w szkołach, jak pana Kaczyńskiego, to będzie nakaz religii w szkołach, a nam chodzi o to, żeby nikt tego nie mówił i jeżeli rodzice chcą dziecka w ogóle do szkoły nie posłać, to też mają do tego prawo, to jest ich dziecko.
Najwyżej będą mieli głupie dziecko i się wnuków nie dochowają. To jest ich dziecko, a nie państwowe. To jest ta różnica.
To jest ciekawa koncepcja, ja się z nią połowicznie zgadzam. To znaczy, mój zarzut jest ten tak formułowany, że państwo jest pewną wspólnotą, a nawet uważamy, że współwłasnością wręcz obywateli. Bo wszystko, co jest w państwie, czy pałac ZUS-u po ławkę, jest z naszych prywatnych pieniędzy. Z tym się chyba zgadzamy. I w związku z tym, że to jest współwłasność, to ja powinienem mieć prawo wpływu na tę własność, tak jak akcjonariusze na spółkę. I tym się różnimy. Jeżeli chcemy ustalić jakieś wspólne zasady, no, referendalnie oczywiście.
No tak, ale jak wpływać na ZUS na przykład?
Ale tu nie ma zgody, bo nie może być tak, żeby dwóch akcjonariuszy mogło większością głosów trzeciemu narzucić, jak ma wychować swoje dziecko. Bo proszę zwrócić uwagę, że mamy absurdalny system, w którym pan czy pani minister mówi mi, w jakim wieku ja mam posyłać moje dziecko do szkoły, mimo że nie znam mojego dziecka, prawda?
Tak jest.
Ale jeżeli byśmy zrobili to przez głosowanie, to większość, która głosuje, też nie zna mojego dziecka. Jest to jeszcze większy absurd.
To się zgadza, ale ma dużo większe szanse na osiągnięcie konsensusu. A jeśli zakładamy, że państwo istnieje, bo to trzeba, ja muszę wyjść z tego założenia,
Ale państwo się nie musi zajmować moim dzieckiem. Zwracam uprzejmie uwagę, że Kopernik, Curie Skłodowska żyli bez ministra edukacji.
ale ja się zgadzam, że większość rodziców powinno wychowywać swoje dzieci tak, jak chce. To jest pytanie o ten moment newralgiczny, kiedy wszyscy jako obywatele chcemy zdecydować o czymś wspólnie.
Panie Adamie, ale ten newralgiczny moment to był przed chwilą, kiedy pan powiedział o tym, czy państwo istnieje. To znaczy, ma pan wątpliwości, czy państwo istnieje?
To znaczy, ja mówię w ten...
Znaczy, jest pan zwolennikiem tej teorii, że państwo istnieje tylko teoretycznie?
Ja jestem zwolennikiem, tak, znaczy w obecnym momencie na pewno. W obecnym momencie na pewno z bardzo prostej przyczyny, jeśli my nie mamy wpływu na to państwo, czyli na swoją współwłasność, tak? Jeżeli my jako pracodawcy nie zatrudniamy tak naprawdę polityków, tylko oni nami rządzą, jesteśmy pan niewolnik, tutaj ciekawe porównanie, to nie ma państwa, bo państwo to są wszyscy obywatele.
Znaczy, sugeruje pan, że pan Janusz jest niewolnikiem, tak?
Proszę?
Pan Janusz jest niewolnikiem.
W obecnym systemie parlamentarnym wszyscy obywatele polscy są niewolnikami polityków i partii.
Oczywiście, że są niewolnikami, ale ja szczerze mówiąc wolę być niewolnikiem Stalina niż niewolnikiem większości.
A ja się tutaj absolutnie nie zgadzam.
Bo Stalina można jakoś przekonać, a większość jest głupia i się nigdy nie przekona.
To
Głupich jest więcej niż mądrych.
ja pozwolę panu pokazać tak metaforycznie, przyniosłem do programu. Proszę zobaczyć, moim zdaniem to jest właśnie to, co próbuje zrobić Kongres Nowej Prawicy. Czyli pomimo ideałów szczytnych, jeden pomnik zburzony zastąpi następny. Kolejny dyktator wejdzie w miejsce poprzedniego. A demokraci bezpośredni mówią, tego pomnika nie ma. Zostają tylko ludzie, którzy rządzą swoim państwem.
No tak, ale ta większość wydaje jeszcze głupsze decyzje niż Stalin.
Nie, wcale, że nie, bo ta większość zna właśnie swoje dzieci, bo ta większość pracuje, bo ta większość zarabia, bo ta większość ma rodziny i oni w związku z tym te decyzje, na przykład prorodzinne czy imigranckie, będą mieli zawsze rozsądniejsze.
Jak to nie? No ale nie, wcale nie jest powiedziane, dlatego, bo proszę pana, większość ludzi może na przykład postanowić, że wszystkie dzieci mają być trzymane w bardzo ciepłych becikach i przegrzewane, bo większość ludzi tak uważa. I koniec.
Ale wiemy, że to są skrajne decyzje i do takich nie dochodzi w demokracji bezpośredniej.
Natomiast ja uważam, że jeżeli
A dyktator nie może tak decydować?
I zaraz, panowie, wracamy do naszej dyskusji. Moment przerwy, chwila przerwy.
80% ludzi
To co, wracamy do naszej dyskusji, do programu Bez pardonu, przypomnę. Przegrzewamy dzieci, czy nie przegrzewamy?
To znaczy ja chciałem wrócić do tematu, bo dyskusja była o zmniejszeniu ilości ludzi. Otóż zmniejszenie ilości ludzi samo w sobie nie jest niczym złym. Jak w Polsce żyło 2 miliony ludzi, 4 miliony ludzi, też się jakoś żyło, prawda?
No tak, ale o przeludnieniu możemy mówić w przypadku Chin. W Polsce i o Polsce raczej już chyba nie.
Znaczy problem polega na tym, że lepiej jest, jak ludzi jest więcej, bo jak jest 40 milionów, to szansa, że urodzi się człowiek zdolny, jest większa niż jak ludzi jest 4 miliony, prawda? Więc, a ponieważ naród kształtują ludzie zdolni, reszta narodu jest tam, szczerze mówiąc, do niczego niepotrzebna. Liczy się 10% ludzi, którzy najzdolniejszych, reszta musi pracować oczywiście, musi mieć dzieci, musi się kochać, musi mieć ten. Natomiast o przyszłości narodu decydują elity, a nie masy.
Nie ma pracodawcy bez pracownika.
Więc jeżeli jest więcej ludzi, to szansa, że się zdolne dziecko urodzi, jest oczywiście większa. Natomiast pytanie jest takie, znaczy dwa pytania. Pierwsze, jaka jest selekcja naturalna? Bo na przykład powiedzmy sobie, że wybucha epidemia i w całej Europie ginie 3/4 ludzi. No to giną najsłabsi, najbardziej chorowici. Jest to w gruncie rzeczy korzystne dla narodu, dla narodów. Natomiast co inaczej jest, jak ludzie, którzy mają jakieś środki, mają inteligencję, dzieci nie rodzą, kobiety idą na studia, dzieci nie rodzą, a rodzą się dzieci od idiotów. Od meneli, którzy na przykład za 1000 złotych płodzą dziecko, bo mają becikowe. To jest nieszczęście. Człowiek, który zrobił becikowe, powoduje, że dzieci płodzą się w rodzinach, dla których 500 butelek denaturatu to jest powód, żeby płodzić kolejne dziecko. Prawda? To jest zatrucie narodu. No to jest jedna sprawa. Druga sprawa to jest taka, że jestem cybernetykiem. I to jest sprzężenie zwrotne dodatnie. Jeżeli zmniejszymy ilość dzieci, dlaczego? Bo nie ma pieniędzy na dzieci, tak? Ale kiedy dzieci się ilość zmniejsza, to piramida jest odwrotna i teraz na utrzymaniu mam więcej rodziców. To tym bardziej nie mogę mieć nowych dzieci, bo mam na utrzymaniu więcej rodziców. A oczywiście mam mniej dzieci i znowu się zwiększa. To jest to sprzężenie zwrotne dodatnie, które jest zabójcze. Jest korkociąg śmierci. I to jest problem drugi.
Ja odpowiem w ten sposób. Po pierwsze, jeśli chodzi w ogóle o politykę prorodzinną, no to wszyscy państwo, którzy nas oglądają, widzą, że ja jestem 24 lata, czyli ja mam tyle, ile pan Janusz w polityce trwa, co też swoją drogą jest dość istotne dla naszej antysystemowości. I ja nie chciałbym się wypowiadać o polityce prorodzinnej za obywateli, bo to po prostu jest bez sensu, bo jestem gówniarzem i nie mam o tym w ogóle pojęcia. I to jest powód, dla którego ja bym chciał wychowanie dzieci właśnie zostawić rodzicom, obywatelom, którzy te dzieci mają. To jest najważniejsze. Natomiast nie zgodzę się z ogólną teorią, po pierwsze na temat tego, że większość może zdecydować, że owijamy w beciki, tak, te dzieci, bo takie kuriozalne decyzje, po prostu doświadczenie i historia mówi, zapadają dużo częściej w dyktaturach, a nie w demokracjach, a już na pewno nie w demokracjach bezpośrednich.
I przegrzewamy.
To jest świetny przykład.
Absolutnie nie.
Prawda.
Niech pan policzy, jak wygląda dziennik ustaw monarchii, a ile stron liczy dziennik ustaw demokracji.
A ile Szwajcarii?
Co?
A ile Szwajcarii? Ich konstytucja jest jedną z najkrótszych. Liechtenstein to w ogóle ma tylko 3 strony.
Sporo.
Bo obywatele, ja mam inne zdanie, obywatele naturalnie dążą do wolności.
Sporo. Możemy policzyć.
To jest tylko kwestia tego, że politycy i partie narzucają im niewolnictwo. I demokracja bezpośrednia pozwala im się uwolnić.
Być może demokracja bezpośrednia jest mniej szkodliwa, ale sama demokracja, powtarzam jeszcze raz, powoduje, że, proszę zrozumieć, król ma interes, żeby pojechać na polowanie, a nie żeby tam się rządzić. A większość ma urzędników, którzy narzucają, wymyślają przepisy, takie śmaki o wszystkim, to jest jeszcze...
A tu się nie zgadzam. Właśnie monarchie były przykładami tego. Proszę zwrócić uwagę, Szwajcaria jest najbardziej liberalnym gospodarczo krajem w Europie. Według dwóch wskaźników, które znam. Jest demokracją bezpośrednią. To jest ten właśnie paradoks. A monarchie nie, a dyktatury już kompletnie nie. Dyktatury to są zaczątki właśnie ustrojów totalitarnych, autorytarnych, wszelkich gospodarczych ucisków fiskalnych.
No nie, no weźmy dyktaturę Pinocheta w Chile, która była bardzo, bardzo liberalna gospodarczo.
Nie wypowiadam się na temat dyktatury Pinocheta, ponieważ tematu nie znam, a ja jestem antypolitykiem, czyli nie wypowiadam się na tematy, o których nie mam pojęcia. Zostawiam to obywatelom, natomiast zwracam uwagę na to, że dyktatura Pinocheta jest jedyną dyktaturą, którą koliberałowie pokazują jako dobrą.
Dobrze, to weźmy dyktaturę w Singapurze, dyktaturę w Korei Południowej, dyktaturę na Tajwanie przed...
No, wydaje mi się akurat, że w tych wymienionych już było dość dużo ofiar w ludziach, także
Nie. Wtedy była dyktatura. Od 20 lat na Tajwanie jest demokracja, niestety, ale przed 20 laty była dyktatura. I to był wtedy tygrys Azji. Rozwijał się piorunująco szybko.
kojarzę. Proszę jednak zwrócić uwagę na to, że
Panowie, słuchając tych przykładów, a właściwie słuchając tej dyskusji, to sam do siebie mam żal, bo od tego powinniśmy rozpocząć naszą rozmowę, nie od demografii, ale od podania definicji słowa demokracja i dyktatura.
no tak, to jest system jest trzonem wszystkiego. Jeżeli zmienimy system, zmienimy wszystko.
To znaczy, demokracja to jest dyktatura większości, oczywiście. To jest pewien rodzaj dyktatury, tylko dyktator jest wyjątkowo głupi.
Ja się z tym nie zgadzam. Demokracja jest to system, w którym każdy obywatel, nie obywatele i nie większość obywateli, tylko każdy obywatel jeden ma wpływ na swoje państwo. Jest upodmiotowiony.
Ale to jest slogan. Niech pan przełoży to na konkrety.
Ale to jest prawda.
Niech pan to jeszcze raz powtórzy. To jest system, w którym każdy obywatel co?
Jest upodmiotowiony. Każdy obywatel ma wpływ na swoje państwo.
Nie wiem, co to znaczy. To jest dla mnie za skomplikowane. Konkretnie, co to oznacza?
To się domyślam. To znaczy, że każdy obywatel ma prawo zarówno proponować w swoim państwie rozwiązania, jak i je popierać lub prowadzić kampanię przeciwko nim.
Co to oznacza? No proponować mam, ale na przykład, czy większość ma prawo mi narzucić przymus ubezpieczeń?
Przymus ubezpieczeń? Uważam, że taka decyzja powinna być tylko na poziomie regionalnym. Ona nie może być krajowa.
Ale na poziomie regionalnym ma prawo mi narzucić.
Moim zdaniem, jeżeli większość obywateli stwierdzi, że może, to może.
No to jestem dalej niewolnikiem, tylko jestem niewolnikiem głupiego tyrana. No.
Proszę zwrócić uwagę, że w takim razie w jaki sposób można by w ogóle decydować w państwie?
Państwo ma mieć tylko wojsko, policję, pilnować mojego bezpieczeństwa, pilnować bezpieczeństwa generalnego.
No, do tego dąży naturalnie demokracja bezpośrednia, przykład Szwajcarii, dalej, ale przykład USA też, na poziomie stanowym.
No tak, ale niech pan zwróci uwagę, że mamy przykład demokracji takiej jak w Ameryce, gdzie po niecałych 200 latach demokracji nastąpiły takie wypaczenia, że dzisiaj to jest państwo faszystowskie. Państwo faszystowskie, absolutnie.
Ale proszę zwrócić uwagę, to jest wypaczenie demokracji przedstawicielskiej. To samo było w Niemczech.
To prawda, ale w Szwajcarii...
No, czy Szwajcarii?
Też ma pan ograniczenia nieprawdopodobne, a nieprawdopodobne ograniczenia.
Ale one są na poziomie społecznym. Proszę zwrócić uwagę, że Szwajcaria jest dziwnym krajem, w którym oni, jeżeli coś ograniczają, to na poziomie społecznym. Na poziomie prawnym nie wprowadzają ograniczeń. Zasady. A proszę zwrócić uwagę też na jedno. Ciekawy ostatnio liberalny postulat przecież pojawił się w Szwajcarii, czyli kwestia parytetu złota do franka, prawda?
Słyszałem, że mieliśmy być drugą Japonią, słyszałem też o tym, że jesteśmy zieloną wyspą.
A ja nie mówię, ale to ja tu muszę zaprzeczyć wyraźnie.
Teraz będziemy Szwajcarią, tak?
Nie. Ja uważam, że Polska jako państwo ma swoje specyficzne warunki i historyczne, i społeczne. I ja nie zamierzam robić kalki nigdy. To jest niemożliwe i nieuzasadnione, żeby zrobić kalkę ze Szwajcarii na Polskę. Tu chodzi o to, żeby wykorzystać pewne ich doświadczenia, prawda?
Ale my te doświadczenia, obawiam się, wykorzystujemy, ale za granicami kraju.
To się zgadza. Znaczy bardzo wielu Polaków, w ogóle popierających demokrację bezpośrednią, jest za granicami kraju, ponieważ oni widzą tam, jak to działa. Od wewnątrz, tak? A patrzą na Polskę od zewnątrz. To się zgadza.
Ale wie pan, było jedno ciekawe hasło w 1968 roku, które brzmiało w tej rewolucji w 1968 roku: zabrania się zabraniać. Otóż monarcha jest po to, żeby zabraniał zabraniać.
Ale nikt nie zabroni monarsze.
Ale on ma w tym interes, bo niech pan zrozumie, że jeżeli monarcha, ale niech pan zrozumie, jeżeli monarcha z czegoś zabrania, to musi ustanowić urzędnika i musi go ze swoich pieniędzy opłacić, prawda?
Nie ma żadnego interesu. Większość monarchów skończyło na rewolucjach krwawych, obalony Cromwell.
No ze swoich pieniędzy, bo gdyby on tego urzędnika nie wynajął, to miałby dodatkowe pieniądze na dziwki, miałby dodatkowe pieniądze na polowania, prawda, i na grę w karty.
Nie zmienia to faktu, że w państwie, w którym monarcha jest...
Każde wynajęcie nowego urzędnika to jest dla monarchy strata. Natomiast lud wynajmuje tych urzędników od cholery i trochę.
No nieprawda, dla każdego obywatela jest to również strata w podatkach. I ludzie to czują, jeżeli mają wpływ na podatki. W demokracji bezpośredniej. Faktycznie, w obecnej demokracji ludzie mogą nie czuć tego i to doprowadzi do przerostu administracji.
Zakładając też, że ludzie płacą podatki, bo mają z czego.
A to zwracam też uwagę na to, że jeżeli damy możliwość ludziom decydować o wpływach podatkowych, o budżetowych kwestiach, to ilość przypadków unikania podatków jest 30% mniejsza.
To może ja podam jeszcze jeden ciekawy argument, który pana może zainteresować. Otóż widzi pan, my, prawica, mówimy o narodzie, lewica mówi o społeczeństwie.
Wielką chęcią posłucham.
Otóż widzi pan, społeczeństwo większością głosów postanawia się zadłużyć i niech dzieci i wnuki płacą. Tak dzisiaj w całej Europie. Przepraszam, ale przecież te dzieci i wnuki nie mają prawa głosu. Gdyby one miały prawo głosu, to by za tym nie głosowały.
To jest wręcz rodzaj jakiejś skrajnej pedofilii, bo się wykorzystuje dzieci.
Jakie ma prawo dzisiejsze pieprzone społeczeństwo zadłużyć nasze dzieci, wnuki i prawnuki? Jakie ma prawo?
Ale uwaga, bo tutaj między nami jest dość duża zgoda. W Szwajcarii wprowadzono właśnie hamulec deficytu budżetowego referendalnie i oddolnie, bo politycy chcieli zadłużać państwo ogromnie. Tutaj jest zgoda między nami, tak? Tylko że ja uważam, że demokracja bezpośrednia jako ustrój pozwoli to zrobić. A monarchia nie.
A ja na koniec rozmowy wracam do początku i stawiam pytanie, co z tą naszą demografią?
No dobrze, a jeżeli...
Poprawi się, czy się nie poprawi?
No, ale
Będzie wzrost demograficzny, czy będzie ujemny przyrost?
ten hamulec deficytu jest taki, że...
Przyrost ujemny to jest też ciekawe określenie.
Słucham?
Przyrost ujemny, bo i takie określenia pojawiają się.
Przyrostuję oksymoroniczne. Tak, sprzeczne wewnętrznie.
No tak.
Nie jestem Kasandrą. Nie powiem, czy będzie. Wydaje mi się, że ze względu na to rozwój gospodarczy raczej będzie, ale nie mam możliwości ani kompetencji to przewidzieć.
No ja po prostu mówię, że oczywiście wszystko wróci do normy, przyjdą muzułmanie i dzietność wróci do normy.
Ale teraz właśnie odpowiedź, czy tak jak w Szwajcarii uda nam się uregulować stosunki z muzułmanami, czy tak jak we Francji czy Holandii, w demokracjach przedstawicielskich, kryptodyktaturach będzie z tym problem.
W dyktaturze się wygoni po prostu, albo też znacjonalizuje, bo widzi pan, dla
Znacjonalizuje się?
monarchy poddany jest jego poddanym, płaci mu podatki, zależnie od tego, jakiego jest wyznania.
Monarchia i Szwajcaria. Dwa tematy, które dziś przewijały się w programie Bez pardonu. Bardzo dziękuję panom.
Natomiast
Dziękuję również i państwu.
Ja słyszałem, że pan Janusz powiedział znacjonalizować.
Natomiast Bez pardonu w przyszłym tygodniu.
monarcha nie zapłaci zasiłku dla bezrobotnych.
Do zobaczenia.